Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu serię najlżejszych ćwiczeń dla stawów kręgosłupa. Możemy je wykonywać w każdym stanie. Oczywiście, jak zawsze, zwracamy uwagę na to, co czujemy. Czyli nasz organizm mówi nam o zakresie ruchu i o intensywności wykonywanych ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie, leżąc na plecach, podciągamy nogi. Zwróćcie uwagę, celowo dociskam odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Nie robimy takiego oderwania kręgosłupa od podłoża, tylko dociskamy kręgosłup do podłoża, podciągamy nogi. Drugie ćwiczenie. Jednocześnie podciągamy nogi i tułów ku górze. Zaraz zademonstruję, jak to ćwiczenie wygląda. W leżeniu na plecach, nachwytem, zgięcie grzbietowe, stopy podciągnięte, uginamy łokcie, podciągamy barki. Zobaczcie, dociskam lędźwiowy, przyciągam kolana do tułowia, nie robię zaokrąglenia pleców, tylko rozciągam stawy. 15 sekund i odpoczywamy. 13, 14, 15. I drugie ćwiczenie. Dociągamy, unosimy głowę, przyjmujemy taką pozycję embrionalną. 13, 14, 15. Powrót. Jeżeli jest problem wykonania tego ćwiczenia w pozycji leżenia na plecach, możemy to wykonać też w leżeniu na boku. Czyli podciągamy nóżki. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Odpuszczamy. Nogi, głowa. I odpuszczamy. Dziękuję.